Witam wszystkich. Dzisiaj mamy dziewiętnastego sierpnia. Pięknie popadało. Jak już tutaj stoi kałuża, to znaczy, że, że już sporo spadło wody. W bardzo krótkim czasie spadło czterdzieści litrów. O, widać, jak tu płynęła podwórkiem woda. Kamienie powymywane. No, deszcz potrzebny, potrzebny. Deszcz będzie się dobrze orało pod rzepak. A ja zabieram się za, za skręcanie maszyn. No i tak, na szybkości, jak to się mówi. Nie było takich sworzni do wspawania, tylko były takie nakręcane. Więc yy, obciąłem je. Obciąłem je w tym miejscu, żeby mi tutaj pasował rozstaw. Musiałem ten kołnierz zostawić, ale by było za szeroko. Więc, więc tak to wygląda. Tak to wygląda. I tak to przedłużymy. Teraz obspawam i powinno trzymać. Bo tak się zastanawiam. E, miałem tutaj zostawić, włożyć kulę i, i ją tu zostawić. Ale, ale tego nie zrobię. Bo właśnie myślałem, żeby z tym kołnierzem, z tym kołnierzem to zostawić i tu bym zostawił jedną kulę, gdzieś tam na mniejsze ciągniki. Jakby ten mniejszy rozstaw był, a, a tutaj bym nakładał drugą. Ale tak sobie, jak już wyszło tak, że ten kołnierz musiałem obciąć razem z tą końcówką, zostawić prosty ten, no to więc nie będę nakładał kuli, tylko tak obspawam. I tak zostawię. I tak zostawię z tym spawem, yy, takim grubszym. W razie jakby coś trzeba było, że tutaj zawsze można zeszlifować i tutaj tą kulę nałożyć. Ale jakby na mniejszy ciągnik mamy tu jeszcze tutaj. Na przykład jakąś sześćdziesiątką to możemy tutaj zaczepić. No bo kula, jakbym zostawił tu kulę, to i sześćdziesiątką też nie zaczepi się tutaj, bo nie ma haków w sześćdziesiątce. Tak więc tak to wygląda. Zaraz y, tu sfazowałem sobie też i tu, żeby ładnie to wtopić. Zaraz to obspawam i bierzemy się za składanie. A do spawu wykorzystam, wykorzystam też prezent urodzinowy, taki kolejny prezent urodzinowy. Maskę taką dostałem jeszcze, bo stara mi już tam szwankowała. Ja wiem, że tam baterię trzeba wymienić, bo to tamto. No ale nowe to nowe. I co tu jest jeszcze? Eee, folia? Czy to takie jakieś zakurzone? Tu folię nie wyściągnąłem. No. Zobaczymy.
Coś tu się reguluje jeszcze, żeby ściemniało. Ale to słońce, ono takie za chmurą jakieś. Operacja się udała. Przeszczep przyjęty. To wygląda. Już mi tutaj pasuje do tego ciągnika. Tutaj też nasmarkałem. Się trzyma jakoś, o, o dziwo. No i zaraz tutaj zaraz będziemy mogli normalnie tutaj pracować, co nie? No, tylko teraz jakaś instrukcja by się przydała. <laughs> No i mamy instrukcję obsługi. Wprawdzie tutaj, o, tutaj mamy jak to wygląda. To jest czterogwiazdowa. I teraz to, tą faję musimy założyć w ten sposób.
Haha.
Tak będzie wystawać? Nie.
Do siebie.
Czekaj. Co? O tak?
Nie tak. Nie, do siebie tu. O.
Aha. To na tulejce plastikowej to trzeba pewnie. O. O, o, o. Zaraz znajdzie. Nie? Dobrze spasowane. Czekaj, czekaj. Dobrze spasowane. O, idzie. Dobra, jest. Teraz jakieś łańcuszki byśmy tu musieli założyć, pewnie, żeby to się trzymało. I to narobimy.
Jest dwa długie i trzy krótkie.
Czekaj, zaraz zobaczymy, jak to mają być te łańcuszki. To ma być jakoś tak, chyba.
Mhm.
Tutaj. Tak mi się wydaje. Nie, chyba nie.
Odwrotnie.
Odwrotnie? Też nie. No coś mi tutaj nie pasuje z tym. Czekaj, instrukcja. Tu mam pod ręką.
No, dobrze. O tak ma być. O tak ma być.
Bo tu pójdzie następne.
Mhm. Łańcuszek. Tak, to tu. Łańcuszek. Tylko gdzie ten łańcuszek ma być? Yy, ten krótki chyba, jeden z tym. Ten z tym.
One są wszystkie takie same już.
Dwie małe. One są dwie takie same, dwie jednakowe, więc to obojętnie chyba, która pójdzie gdzie. Tutaj też widzę, nie wejdzie nam. Nie wejdzie nam ten. Zobacz. Gięte. Też nam nie wejdzie.
Hmm.
No tak. Ale zobacz, czy to nie wiem, czy to nie trzeba będzie.
Co?
Czy to nie trzeba będzie jakoś przesuwać na jedną stronę? O. Nie wiem, czy tym kołem nie będę jechał później po, po fasoli tej cenie zgrabionej. No nic, zobaczymy. Najwyżej się coś będzie kombinować. Ona coś za mocno w tą stronę wystaje, nie? Chociaż ja mam koła teraz skręcone, to tak może też się trochę wydaje. Zobaczymy. No miało być. Dobrze, że jeszcze nie zaginaliśmy, nie? O. Masz. O. A ta tutaj. A tu jest za krótka, widzisz?
Nie ma innej. Chyba. A, może być. Tak, faktycznie.
Pasuje. No i tu są takie wypustki. Czekaj, czekaj, sobie przytrzymam tutaj. I... Kurczę, spadło mi to. O. Najłatwiej to by było dać śrubę z tej strony i tam nakrętkę zakręcić. Nie wiem, czy to się będzie tak trzymało. Nie. Tu będę musiał płaskim, yy, płaskim kluczem przytrzymać. A może i nie, bo to naciśnienie to ten. Bo wiesz dlaczego?
Bo jak damy odwrotnie, to tutaj będą wystawać końcówki, yy, końcówki śruby i może nam się tutaj jakieś chwasty albo fasola yy, łapać i będzie ją tam kręciło z powrotem. Więc tak, tak powinno być lepiej. Aha, cztery śruby już jest, tylko nakrętki złapię. Weź przytrzymaj ręką na śrubę. Dobra, teraz na, na dole. I to i następną. Dobra, teraz wezmę płaski klucz, żeby przytrzymać, bo tym oczkowym nie dam rady. No. Dobra. Następną, którą? O, no tą. Dobra. Mhm. Dobra. No i jest. Tak to ma wyglądać. No i zgrabiarka złożona. No, z małym, e, z małą pomyłką. Ja wiedziałem, że coś mi tu nie pasuje od początku, że to za bardzo w tamtą stronę za koło wystawało. Musieliśmy to odwrócić tą fają w tą stronę. Bo na instrukcję patrzyłem, ale y, popatrzyłem na instrukcję. Gdzie ta instrukcja? Gdzieś tu była. Nie ma już. Na pierwszej kartce, na pierwszej kartce jakoś inaczej tam było. Znaczy no, na okładce, a na później było inaczej pokazane. No i mi coś tu nie pasowało od początku, ale nic nie musieliśmy rozbierać, tylko po prostu przekręciliśmy w drugą stronę i podwracaliśmy tylko te, te zabezpieczenia. Wszystko, wszystko zostało tak jak było, nic nie musieliśmy rozkręcać. No i tak to wygląda. Tutaj taka, taką regulację tu zostawiłem. Jeszcze tylko nasmarować. Nasmarować. O, tutaj też. Tu chodzi, tu. No i to jeszcze.
Tutaj jeszcze mamy też, teraz jest zablokowane, tutaj się odblokowuje i to na sprężynie sobie chodzi. Tutaj podłużny taki otwór. Hmm. Tak to wygląda. Tak to wygląda. No, a jak to będzie się spisywało, to zobaczymy podczas zgrabiania przy pracy. Czy to dobre, czy niedobre. Czy ta śmówka lepsza, czy, czy ta gwiazdówka. W sumie warto by było mieć i to, i to, bo różne warunki są, różne, różne maszyny potrzebne, jak to się mówi. Dobra. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie i cześć.